Ja już po drugim wlewie Ocrevusa, jak widać, nie zamieniłam się w myszę, w związku z tym pod tym względem mogę powiedzieć, że jesteście bezpieczni. Ale dzisiaj w filmie druga część do tamtego poprzedniego, czyli sam fakt, jak zniosłam podanie Ocrevusa, jak to w ogóle działa, jak to się podaje, dlaczego byłam dwa razy, a nie raz, skoro ma być raz, czyli ogólnie wszystkie te rzeczy około okrevusowe. Cześć, tu Asia Dronka Skrzypczak, witam Was na kanale O Choroba i poodpowiadam sobie dzisiaj trochę na Wasze pytania, ale też poopowiadam trochę o tym, jak przyjmuje się, podaje się Ocrevus. Jak już też pokazałam w jednym filmie, zmieniłam leczenie z pierwszej linii, którą była Tecfidera, na Ocrevus, która była w ramach drugiej linii. Jest 6:30 rano, ruszam na podanie Ocrevusa. Trochę jest stres, ale jest kura, jest szalik, będzie dobrze. Zmiana nie przebiegła zupełnie gładko. Pierwszy raz, kiedy poszłam po lek, bo byłam już umówiona na podanie, okazało się, że nie udało się zamknąć mojego programu lekowego. Nie ma Ocrevuska dla Joanki, ponieważ system jeszcze nie przemielił, że z tamtego programu zrezygnowałam, znaczy jest zakończony i nie można podać nowego. Tak więc jutro kolejna próba. No nie powiem, byłam troszeczkę z tego powodu smutna i zdenerwowana, ale tylko tyle, że miałam nadzieję, że się uda. Umówiliśmy się na następny termin i teraz tak.
Kwiaty pachną, a kolejna środa. Idę do szpitala, 6:30 rano. Mam nadzieję, że tym razem, bo z tego co wiem, że system już załapał, więc mam nadzieję, że tym razem mój Ocrevus dostanę. Trzymajcie kciuki, kura jest ze mną, mam książkę, mam kawę, jestem na czczo, nie wiem czy trzeba, ale na wszelki wypadek jestem. Idę do szpitala.
Początki leczenia Ocrevusem wyglądają w ten sposób, że pierwszy wlew to tak naprawdę są wlewy, czyli pierwszą dawkę dzieli się na dwie podawane w odstępie 2 tygodni. Czyli najpierw miałam jeden wlew, a po 2 tygodniach przyszłam na drugi wlew. Każde kolejne podanie będzie się już odbywało w jednym wlewie raz na pół roku. Kiedy przyjdzie się na podanie Ocrevusa, to trzeba zwrócić uwagę, że to nie będzie jedyna kroplóweczka, którą dostaniemy. Jest tak zwana premedykalizacja, tak to się chyba nazywało, czyli taka zasada, że przed podaniem leku Ocrevus pacjent dostaje pół godziny wcześniej 100 mg glikokortykosteroidów, czyli po prostu stary, dobry, nam już znany solumedrol. Na szczęście nie jest tego dużo, bo ci, co przyjmują 1000, to wiedzą, że 100 to łykną jak złoto na przystawkę.
A oraz podaje się też leki przeciwalergiczne, dlatego że podanie Ocrevusa może wiązać się z reakcją, szybką reakcją alergiczną, czyli taką reakcją związaną z samym wlewem i podaniem. Lekarz uprzedzi Was, że możecie czuć takie rzeczy jak drapanie w gardle, jak takie objawy alergii, jak pieczenie, świąd skóry i w zależności od tego, jakie jest nasilenie tych objawów, no będą dalsze kroki podejmowane. Może być albo zmniejszenie tempa podania tego leku, albo jeżeli te objawy są bardzo silne, no to niestety lekarz może zdecydować, że ten lek jednak nie jest dla Was. W moim przypadku, zarówno za pierwszym, jak i za drugim razem, nie miałam żadnych objawów alergicznych związanych z podawaniem leku, czyli nie miałam żadnych problemów z oddychaniem, żadnego zaczerwienienia, żadnej pokrzywki, żadnego świątu, żadnej podwyższonej temperatury, absolutnie nic się nie działo. Czyli tutaj byłam bardzo do przodu. Innym często wymienianym objawem ubocznym jest ból głowy. Jest to ból głowy, który może nastąpić w momencie podania i nawet tam do 24-48 godzin po przyjęciu leku. I tutaj przyznam, ja byłam sceptyczna, no bo ból głowy to wiadomo, zawsze może boleć głowa, ja z bólami głowy też mam doświadczenie, ja to ból głowy ogarnę. No więc chciałabym Wam powiedzieć, że faktycznie boli po tym głowa. Pewnie nie wszystkich, mnie bolała strasznie. Po pierwszym wlewie ból zaczął się w nocy, kiedy obudził mnie taki maksymalny migrenowy ból głowy, gdzie musiałam zastosować swój protokół, który mam zazwyczaj stosowany przy silnych bólach, czyli lek przeciwmigrenowy, lek przeciwbólowy, masaż. No i udało mi się zasnąć, na drugi dzień już było w porządku. Po drugim wlewie ból głowy i takie poczucie osłabienia były silniejsze, dopadły mnie już po powrocie do domu po wlewie, więc i tak towarzyszyły mi jeden dzień, też musiały wjechać leki na migrenę, leki przeciwbólowe i to był taki trochę ból, który mogłabym porównać do tego bólu po punkcji. Więc jakby tak to wyglądało. To był jedyny i najbardziej upierdliwy efekt uboczny, który bardzo szybko minął i tak naprawdę w tej chwili wszystko już jest w porządku. Co jeszcze warto wiedzieć, idąc na wlew? Nawet na takiej ulotce, którą już dostałam w szpitalu, było napisane, żeby się przygotować na to, że to podanie leku może trochę trwać. Po pierwsze, różnie jest w różnych szpitalach, w niektórych wymaga się pobrania krwi i czekania na beta-HCG, czyli na test ciążowy. Ja miałam przynieść swój własny test ciążowy, który był ujemny i przed każdym wlewem ten test trzeba będzie przedstawić. Druga rzecz jest taka, że ze względu na to, że trzeba najpierw podać kroplówkę z solumedrolem, potem jest dopiero właściwy wlew, który na początku trwa długo, bo od 2,5 do 3 godzin leci taka mała kroplówka. Potem jeszcze daje się taką małą kroplówkę na przepłukanie, ale ona już idzie szybko. W każdym razie no, trzeba sobie takie 5-6 godzin w szpitalu zarezerwować na podanie tego leku. Czy trzeba być na czczo? Nie trzeba być na czczo. Nie wykonuje się badań z krwi przed samym podaniem, chyba że ta beta-HCG, ale dopytajcie się jeszcze u siebie. U mnie nie ma takiej konieczności, mogłam zjeść śniadanie, mogłam też zabrać ze sobą jedzenie. Pytaliście się też, czy ten lek jest dostępny dla dzieci. Na chwilę obecną zarówno Kesimpta, jak i Ocrevus są dostępne dla dorosłych. Wiem jednak, że są programy kliniczne, badań klinicznych, gdzie były rekrutowane dzieci i były one sprawdzane na dzieciach, ale w tym momencie, jakby jeżeli chodzi o program lekowy dla dzieci, nie są one dostępne. Zapytaliście się też, czy istnieje szansa podania Ocrevusa, jeżeli wyniki na przykład badań wątroby wychodzą niedobrze. To znaczy, jeżeli mamy wirusowe zapalenie wątroby i przeciwciała, to z tego co wiem, albo aktywne przewlekłe wirusowe zapalenie wątroby, z tego co mówiła moja pani doktor, wówczas takiego leczenia Ocrevusem się nie wdraża. Oczywiście, tutaj zawsze jakby jest ta kwestia oceny ryzyka do korzyści i decyzję i tak indywidualnie podejmuje się z lekarzem neurologiem i z lekarzem hepatologiem. Jakby ogólnie w zaleceniach tego produktu leczniczego jest, że wtedy to jest przeciwwskazanie do podania leku. Pytaliście się też, czy na tym leku można zajść w ciążę. No <laughs> jakby technicznie oczywiście, że można zajść w ciążę, no bo nikt tego nie zabroni, nikt nie będzie pilnował tego, aczkolwiek znowu w charakterystyce produktu leczniczego jest napisane, że nie jest to lek zalecany do stosowania w okresie ciąży, a że jest on przyjmowany raz na pół roku, no to jakby i działa przez te pół roku później, no to jakby on, to nie jest tak, że on w tej krwi jest przez pół roku, nie wiem jak Wam to lepiej wyjaśnić, ale chodzi o to, że no jego ten czas oddziaływania jest długi. Nie zaleca się podawania go osobom, które planują ciążę, co jednak jeżeli się ta ciąża wydarzy, no to już jest zupełnie oddzielna kwestia do konsultacji z lekarzem ginekologiem i z lekarzem neurologiem. Padały pytania, jak dostać się do leczenia drugą linią. Słuchajcie, były o tym też oddzielne filmy. Zapraszam, żeby obejrzeć, jakie są kryteria kwalifikacji tutaj, no bo jakby trzeba te kryteria po prostu spełniać, żeby tą drugą linię uzyskać. Jeżeli już dostaniecie się na drugą linię, no to jak najbardziej Ocrevus jest jedną z opcji i ja na przykład po prostu poprosiłam moją panią neurolog, że chciałabym, żeby to był Ocrevus i ona to przeanalizowała i się zgodziła. Czy to znaczy, że teraz przez pół roku nie będę przyjmować żadnych leków? Tak. Znaczy żadnych leków na SM dokładnie, to znaczy, jeżeli nie będę miała rzutu, czyli nie będzie konieczności podania solumedrolu, to owszem, nie będzie konieczności przyjmowania żadnych innych leków, co jest niezwykle wygodne i czasami się czuję trochę dziwnie, no bo tak jakbym była bez leczenia, ale wiem, że to leczenie gdzieś tam w moich żyłach już nie krąży, ale w moim organizmie nadal jest. Pytaliście się też, czy ja czuję już jakieś pozytywne efekty po dwóch pierwszych podaniach. Słuchajcie, nie chciałabym, żeby to zabrzmiało dziwnie i nie chciałam, żeby ktokolwiek się nastawiał, ale faktem jest, że po raz pierwszy od dawna, czyli właściwie od roku, mam takie momenty, kiedy moja ręka nie jest zdrętwiała. Nie cały czas, jak jestem wypoczęta przede wszystkim, jak jestem spokojna, to ona wtedy czuje, że jakby te czucie jest takie samo, jak było. Wcześniej, pomimo solumedrolu, nie miałam takich odczuć. Nie wiem, czy to ma związek z ostatnim solumedrolem, nie wiem, czy to ma związek z tym Ocrevusem. Faktem jest, że jest ewidentnie lepiej z tą dłonią, aczkolwiek to nie jest tak, że minęło, bo pod koniec dnia albo jak jestem zmęczona, to delikatne zaburzenia czucia one są, a potem się mogą czasami nasilać. Ale no to jest normalne, że w przypadku osób z SM-em, kiedy jesteśmy zmęczeni, to objawy neurologiczne się nasilają. Ale naprawdę mam wrażenie, że jest lepiej, więc mam nadzieję, że jak w lutym przyszłego roku będę miała rezonans, to ta uciążliwa zmiana w tym rdzeniu się wyciszy. Mam nadzieję, że Wam pomogłam. Podsumowując, przyjęłam dwie dawki, z efektów ubocznych miałam tylko ból głowy, próbuję się dostać do mieszkania jakiś szerszeń, masakra. Z efektów ubocznych miałam tylko ból głowy, nie miałam żadnych innych efektów związanych z reakcją alergiczną, bardzo dobrze. Jeżeli bym miała, miałam przepisane leki przeciwalergiczne, można brać też leki przeciwgorączkowe. Długofalowo ten lek nie powinien, oprócz leukopenii ewentualnej, powodować żadnych efektów ubocznych. Mam nadzieję, że będzie działał dobrze. I na tym tak naprawdę kończę mój cykl filmów odnośnie pierwszej linii, drugiej linii i leczenia Ocrevusem. Jeśli macie jakieś pytania, zapraszam do zostawienia w komentarzu. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i do usłyszenia.